Życie w Polsce było bardzo podobne jak w ZSRR, te same dziewięciopiętrowe panele, na ulicach było wiele radzieckich samochodów, a sklepy wyglądały prawie tak samo. Tak wyglądał polski Peweks, drogi sklep walutowy dla wybranych, w którym była bardzo szeroka gama dobrych produktów importowanych. Mogli się tu wypowiadać polscy nomenklaturzy, KGB, wojskowi i dyplomaci, wszystkie te klasy obsługujące reżim jaruzelski. A tak wyglądały sklepy dla zwykłych obywateli, zdjęcie zrobione w tej samej Warszawie i w tym samym roku 1982, co poprzednie ujęcie. Jak widać na półkach nie ma nic oprócz zbóż, soli i ryżu. W przeciwieństwie do sowieckich sklepów w tym samym czasie istnieje żywność dla niemowląt maluch wyprodukowana w ZSRR. Najwyraźniej został odesłany do Polski, gdzie w tamtych latach reżim zaczął się już zataczać. Oto zdjęcie działu mięsnego od wewnątrz. Jeśli nie mogłeś obronić długiej kolejki, która pojawiła się natychmiast po przywiezieniu mięsa, to twoim przeznaczeniem były takie puste stragany. Na tle pustych straganów zwykle widać starców nie mieli siły stać po 2 do 3 godziny w kolejce przed sklepem i przychodzili już powu nadziei, że w sklepach pozostanie przynajmniej coś. Kolejki, kupujący od sprzedawców są oddzieleni szerokimi licznikami, na półkach prawie nic nie ma. W kolejce są tylko kobiety z małymi dziećmi, które nie miały z kim zostawić w domu, ponieważ trzeba było stać w kolejkach, żeby coś kupić. Chcesz już wrócić do ZSRR? Uliczny handel na ulicach Warszawy, klasyka szufelki do sklepu przywieziono coś wartościowego, sądząc po zdjęciu jakieś pomidory lub jabłka, a pracownicy torowi sprzedają je poza punktem sprzedaży, obok kasy. Zwróć też uwagę na gabloty, są tam te najbardziej ponure radzieckie góry puszek z serii, jak przygotować obfitość z 4 rodzajów towarów. Przejdźmy teraz do produktów przemysłowych. Dział elektroniki w polskim domu towarowym, jak widać na zdjęciu tylko puste półki. Niektóre niebieskie pudełka można zobaczyć tylko w tle, w dziale telefony i oświetlenie turystyczne, najprawdopodobniej w pudełkach jakieś latarki. Przyszedł do Mazina po magnetofon, żeby słuchać muzyki i wyszedł stamtąd z latarką, by oświetlić drogę do komunizmu. A to sklep meblowy. Z meblami w Polsce było mniej więcej, polskie ściany były bardzo cenione w ZSRR za stosunkowo dobrą jakość. Może na rynkach było lepiej? Tak wyglądały polskie targi drobiu na początku lat 80. Ta sama miarka ze sprzedażą prosiąt z bagażnika. To prawda, że obywatele bogatego ZSRR przywieźli towary na takie rynki nie w bagażnikach, ale na wózkach. Sprzedaż uliczna jaj z TAC.
W latach 80. w Polsce każdy przeżył jak mógł. Ale to jest polski szpital w stolicy, w Warszawie. Starzec leży na korytarzu, tak wyglądała najlepsza na świecie sowiecka darmowa medycyna w polskiej wersji. Teraz zajrzyjmy do mieszkań. Zdjęcie z 1982 roku chłopcy pomagają rodzicom i zbudowali inkubator z lampą do hodowli kurczaków w kuchni. Prawdopodobnie był to niezły wzrost do niewielkiej sowieckiej pensji. Zacz. Zwykła kuchnia warszawska w typowym mieszkaniu. Kobieta pokazuje fotografowi bony żywnościowe Z tym w Polsce jest dokładnie tak samo jak w ZSRR. Kolejna kuchnia w małym typowym sowieckim mieszkaniu. Na zdjęciu znany polski piłkarz Włodzimierz Lubański, który teraz za swój talent byłby milionerem i mieszkałby w rezydencji. Marzy chyba o powrocie do szufelki, gdzie trawniki były bardziej zielone, a kule bardziej okrągłe. Łazienka w polskim mieszkaniu, w wodzie pływają lustrzane karpie przygotowane na świąteczny obiad. Mimo kilkudziesięciu lat Polacy nigdy nie zrezygnowali z obchodów Bożego Narodzenia, uznając to święto za część polskiej tożsamości. Ale to mieszkanie Lecha Wałęsy, przywódcy polskiej Solidarności, przyszłego prezydenta Polski i laureata Nagrody Nobla, typowy dom na obrzeżach Gdańska. Zdjęcie zrobione pochmurnym rankiem 1980 roku Lech całuje swoją żonę Danutę przed wyjściem do pracy. Pracował jako elektryk w Stoczni Gdańskiej. W Polskim Pałacu Kultury i Nauki odbywały się nowoczesne pokazy współczesnej mody. Starzy komuniści syczeli jak przebita opona rowerowa, ale nic nie mogli na to poradzić. Odbywały się w Polsce również koncerty Off-PNR, na których ze sceny często mówiono o tym, że Polska na pewno będzie wolna. Władze też nie mogły nic z tym zrobić. Nic władze nie mogły zrobić również ze strajkami i strajkami. Polscy robotnicy nie biegali z transparentami, nie dawali żadnych powodów sowieckiej policji do ich aresztowania, ale po prostu nie wychodzili do pracy, zatrzymując przedsiębiorstwa i strajkując przeciwko komunistom. Często do pracy tituszek, są suknie w pracy i w każdy możliwy sposób ich, ale wszystko było bez sensu. Polski protest był naprawdę ogólnopolski. Na tym zdjęciu stołówka przekazuje polskim protestującym z Solidarności darmowy chleb. A to są darmowe kiełbasy z zakładu mięsnego, przekazane dla protestujących studentów Łodzi. W 1987 roku Polskę odwiedził papież Jan Paweł II, który powiedział Polakom powszechnie znane zdanie: nie bój się na zdjęciu, Jan Paweł II spotyka naród polski w Gdańsku. Tak, zdaniem miarki, wygląda tuzin zachodnich najemników, że buzit w Gdańsku. Ostatnie zdjęcie, Lech Wałęsa w biurze Solidarności.
Zwykłe banany w Związku Radzieckim były przerażającym niedoborem i były uważane za przysmak. Aby je zdobyć, ludzie godzinami stali w kolejkach, a po zakupie często nie wiedzieli, jak je jeść. Cukierki dobrej jakości w ZSRR były tak samo deficytowe jak każda inna normalna żywność. Dzieciom podawano jedną do dwie sztuki, a zamiast słodyczy wszyscy skubali słodkie brykiety z koncentratu galaretki. Sprzęt AGD w ZSRR kosztował niebotyczne pieniądze. Tak więc telewizor z ekranem 3 x 4 cm kosztował dwie pensje, a w latach 60. tylko 5% rodzin supermocarstw mogło sobie pozwolić na lodówkę. Książeczka czekowa. Niezmienny atrybut obrazu wolnego i bogatego człowieka, pochodzący z hollywoodzkich filmów, w których bohater niedbale podpisuje czek na kwotę z wieloma zerami. Ten poprzednik karty kredytowej był niedostępny dla obywateli radzieckich, ale okazuje się, że był w PRL. Pytanie tylko, do jakiego okresu należy ta książka? Czy nie do końca lat 80.? Pod koniec lat 80. Polska zrzuciła komunistów, zmierzając w przyszłość. W słynnej Stoczni Gdańskiej otwarto muzeum, które opowiada o tym, jak Polacy pokonali komunistów. W latach 90. Polska przeprowadziła restytucję, lustrację i szereg fundamentalnych reform, które pozwoliły jej przejść z krajów rozwijających się do krajów rozwiniętych i stać się państwem pierwszego świata.